Ja chciałem wrócić do inwestora. Najwięcej wątpliwości, najwięcej wątpliwości jak na razie podnoszonych jest w związku z tajemniczym inwestorem. Ano zobaczmy.
Liga Muzułmańska została założona w dwa tysiące pierwszym roku. W dwa tysiące czwartym roku została oficjalnie wpisana do rejestru kościołów i związków wyznaniowych. Jak to się stało, że licząca kilkaset osób organizacja buduje meczet w centrum Warszawy, podczas gdy wielotysięczny, działający od wielu lat muzułmański Związek Religijny R P nie może tego dokonać od dawna? Dlaczego Liga Muzułmańska nie jest w stanie realizować swojego projektu we współpracy z działającymi tu od dawna organizacjami muzułmańskimi? Kto finansuje budowę meczetu? Liga Muzułmańska dąży do członkostwa w F I O E, Związku Organizacji Muzułmańskich w Europie. Tymczasem raport sporządzony przez organizację współpracującą z amerykańskimi służbami specjalnymi stwierdza, że F I O E tak naprawdę reprezentuje w Europie fundamentalistyczne Bractwo Muzułmańskie. W raporcie tym możemy także przeczytać: F I O E ma silne powiązania z Hamasem i organizacjami finansującymi Hamas. Niektóre organizacje członkowskie F I O E są powiązane z Al-Kaidą. Jedną z głównych i zarazem najbardziej znanych instytucji F I O E jest Europejska Rada do Spraw Analiz i Wydawania Fatw, założona w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku, której przewodniczy duchowy lider Bractwa Muzułmańskiego szejk Yusuf al-Qaradawi. Jej fatwy są dostępne między innymi w zamkniętej części serwisu Islam Online kropka net, polecanego przez Ligę Muzułmańską w R P.
No właśnie, czy w świetle tych informacji ludzie mają prawo y, wyrażać swój niepokój, mają prawo do protestu?
Cały czas, cały czas to podkreślam i nie dziwię się i nadal mówię i twierdzę, że to jest braku informacji i braku wiedzy.
Aha.
Zgadzam się ze wszystkim, co mówi, moi przedmówcy mówili, to co im przekazano. I bardzo dobrze tutaj szczery pan powiedział, że nie zna tak jak my islam, natomiast on studiuje, ale też studiuje z innej strony, nie ze strony muzułmanów. Bo taka prawda, taka prawda jest, że e, nie wiem, co to znaczy, że, e, że Arabia Saudyjska to funduje. To nie Arabia Saudyjska. To nie Arabia Saudyjska.
No właśnie, to może wyjaśnimy, kto jest inwestorem, kto jest sponsorem, kto...
To jest, to jest główny, główny sponsor. To są kilka instytucji, natomiast głównym sponsorem to jest Saudyjczyk, to nie jest Arabia Saudyjska. To jest Saudyjczyk. Jeden bogaty człowiek, który e, fundował parę meczetów w, w, w różnych e, krajach Zachodu, w których tych meczetach nigdy w krajach, w krajach zachodniego Europy, Europy nie było żadnego problemu. Także człowiek jest znany. Ja pragnę e, tutaj bardzo podkreślać, że nasza Liga Muzułmańska jest wręcz prześwietlana przed M S, przez M S W I A.
Tak.
Jest prześwietlana. Mhm. Wszystkie nasze papiery są legalne i wszystko, co robimy, musimy przedstawić Ministerstwu Spraw Wewnętrznych.
Tak, ale...
Ja, ja, ja bardzo tylko, skoro rozmawiamy o religii, ja muszę, muszę zaznaczyć, że e, dziwię się, teraz na pewno moi, moi ci, którzy oglądają, zwłaszcza tacy teolodzy jak profesor Eugeniusz Sakowicz, czy e, e, ksiądz Adam Wąs, czy ksiądz Sta, Staszek Grodź, e, moi przyjaciele, oni na pewno są zdziwieni, że są tacy ludzie, którzy się przeciwiają, zwłaszcza, że studiując prawo koraniczne, studiując właśnie religioznawstwa, studiując z nimi, uczyliśmy piękne rzeczy, że miłość w chrześcijaństwie powinno się dzielić.
Mhm. Oczywiście.
Już nie mówiąc, że ja nie uważam siebie jako Polaka tutaj, jestem rodakiem, jestem Polakiem i mam prawo do, do mieć miejsce do modlitwy, moja rodzina jest polska, moje dzieci rodziny. Mimo że jestem Polakiem, nie uważam, że powinienem, że nie uważam siebie za wroga, ale mimo to chrześcijanin ma nakaz, nakaz od Chrystusa, pokój z nim, kochajcie waszych wrogów, to są wrogowie. To co mówić o... Ja uważam siebie jak najbardziej przyjaciel i brat, mhm. brat chociażby w człowieczeństwie. To powinniśmy się kochać nawzajem. I to my głosimy, i to my głosimy i prosimy tylko protestujące, protestujące, żeby oni nie, nie szerzyli nienawiść.
Szanowny mufti, debatę teologiczną... Z... Te, te teologiczne wątki są niezwykle interesujące, ale to, co jest dzisiaj być może łatwiejsze do wyjaśnienia w takim przystępnym języku, to moim zdaniem tak, pan powiedział, jest człowiek znany z Arabii Saudyjskiej, czy ten Saudyjczyk, który wykłada pieniądze. Czym innym jest dyskrecja mecenasa i sponsora, czym innym jest tajemnica, która okrywa no, tą, tą inwestycję. Jak to jest? Czy możemy poznać jego imię, nazwisko?
Jak najbardziej o jego, w ogóle jego imię będzie e, widniało, widniało nawet na budynku, że on, on sponsor, może, ja z tego co wiem, będzie widniało może dlatego, tylko dlatego, że właśnie są takie afery, a tak naprawdę on jako dobroczyńca nie chciałby ujawnić, żeby jego...
Będzie. A teraz? A teraz nie chce pan ujawnić.
E,
Ale dzisiaj nie możemy tego się dowiedzieć na razie.
ja szczerze mówiąc,
Tak, szczerze. Zawsze mówimy szczerze.
Sam, sam osobiście nie znam jego imienia i nazwiska, szczerze mówiąc.
No ale no to jest problem chyba.
Ja, jakbym wiedział, jakbym wiedział, to bym powiedział. Nie, nie, nie to, że nie wiem, dlatego, że nikt mi nie chce powiedzieć, tylko dlatego, że nie pytałem.